Witajcie, zobaczcie, co dzisiaj udało mi się kupić na złomie. Piękny silnik S320, taki jak tamten, co jest na traktorze. Taki sam, tylko że po prostu w wersji z rozrusznikiem. Super sprawa, jednym słowem. I co ciekawe, jest on w pełni sprawny. W pełni sprawny też był, jak go ktoś oddał na złom. Nie wiem, czemu go ktoś oddał na złom, ale dla mnie lepiej po prostu, że nie kupiłem go po normalnej cenie, tylko po cenie złomowej. Tutaj ten silniczek jest w pełni sprawny. Jedynie co musiałem przy nim zrobić, to nalać tak naprawdę paliwa, przepompować tutaj pompką parę razy i próbować odpalać. Silnik odpalił od razu. Jednak zaczęło w nim coś pukać, coś tak głośno stukać, jakby jakieś luzy miał. Okazało się, że koło zamachowe nie było dokręcone i po prostu wytłukło klin, wytłukło rowki. Na kole zamachowym nie bardzo rowek był wytłuczony, ale na wale już bardzo. Niestety musiałem napawać wał i potem został wyszlifowany rowek, zrobiony tak jak należy i teraz jest już wszystko w porządku. Ktoś po prostu zbyt, zbyt słabo dokręcił koło zamachowe, przełożył zawleczką, no a ono potem złapało sobie luzu i tłukło, i tłukło ciągle, cały czas. I przez to to tak się wytłukło. Tak wygląda ten klin, który był, zobaczcie. To po prostu jest zmasakrowanie. Ale już jest wszystko w porządku. Takie koła zamachowe przy takim silniku, tam jest nakrętka gdzieś. Trudno mi powiedzieć, bo ja to żabą taką dużą łapałem. Tam jest nakrętka 55, może 60 na taki klucz, także tam trzeba jeszcze rurki założyć tak z 1,20 m. Ile się ma pary w łapach, tyle dokręcić. Żeby to było solidnie zamocowanie, żeby tam nie było żadnych luzów. Zaraz odpalimy ten silnik. Tutaj na rozrusznik się go bardzo fajnie pali. Z korby troszkę trudno go zapalić, gdyż po prostu koło zamachowe jest lżejsze, jest przerobione na wieniec. Ktoś go przerobił na dobrej maszynie, także nie ma bicia. I jest po prostu lżejsze i naprawdę trzeba go mocno korbą rozbujać, żeby go przerzucić przez kompresję, bo po prostu odbija. Odbija i nie można go zapalić. A z rozrusznika się go pali pięknie. Zaraz wam pokażę, jak to działa. Tutaj muszę sobie jakoś poradzić, z tego względu, że odprężnik jeszcze trzeba podnieść. Robimy tak, o.
Pompę, zobaczcie, pompę trzeba jeszcze włączyć. O, i palimy. No, tak wygląda właśnie praca tego silnika. Tutaj filtr powietrza nie jest oryginalny, jest po prostu założony od jakiejś innej maszyny. Nie mam pojęcia od czego, ale robi robotę. Czyli filtruje powietrze jak należy, no to niech będzie. Zobaczcie, tutaj tego kranika nie było do spuszczania wody. To po prostu świecę wkręciłem na sztukę. Okazuje się, że gwint jest ten sam. Pasuje, także może być ta świeca.